No, cześć, witajcie moi drodzy, przed nami niedzielny odcinek, kwota siedemdziesiąt siedem złotych standardowo w zdrapkach tutaj przygotowana. Mamy super trzynastkę, mamy trzy zdrapki za piątkę, trzy za dyszkę, no i wielką krzyżówkę, numerek piąty. Z tego co kojarzę, to już chyba drapałem tą paczkę, tam było też sześć dyszek tydzień temu, no ale może jeszcze coś losowego na mnie czeka i coś się uda ugrać. Takie mamy numerki w tych zdrapkach za piątkę, a takie w tych za dyszkę. No, mam nadzieję, że troszkę będzie lepiej niż wczoraj i coś fajnego uda się ugrać. No to zaczynamy. Drapiemy super trzynastkę. Będzie ta liczba szczęśliwa? No nie będzie niestety. Także tu mamy pustą. Lawendowe. Mamy szóstkę, dwójkę, siódemka, ósemka, to też jest i pięć, siedem, cztery, tu mamy dwa i cztery, czyli zdrapka jest pusta. No początek oszałamiający normalnie. <laughs> Dobra, wielka czarna perła ostatnio była dosyć szczęśliwa. Mam nadzieję, że dzisiaj też nam troszkę da. Gwiazda, słońce, tu mamy trofeum, auto, ananas, tulipan, łódka, wiśnie i końcówka, podkowa, biedronka, no i chyba dolarka nie będzie, no niestety, pierścionka też nie zauważyłem, więc kolejny pustak za nami. No to lucky day. Zobaczmy, trzydzieści siedem, osiemnaście, czterdzieści pięć i dwadzieścia siedem. No tak krążą te liczby, widzę. A żeby tak coś trafić, to nie ma chętnych. No niestety nie ma. Dobra, to może teraz gorączka złota. O, moi drodzy, jest garniec. Garniec nam mnoży razy dwa. No pięknie. Także dwie dyszki już na pewno będą. Jest git. Rubin, bransoletka, klucz, kwiat. O, pierścionek to by się przydał w tym, w perle, nie? Ale mamy i monetkę, czyli już mamy trzy dyszki.
I pięknie. Sprawdzamy. Pod monetką mamy dyszkę, no i pod garnkiem też pewnie będzie dyszka, albo może dwie dali. Dali dwie, moi drodzy, pięćdziesiąt złotych, ale super. No, to ja nie mam więcej pytań. Och, tego mi było trzeba. Mamy rarytasik. Dobrze, to dużo kasy przed nami. Też nam dorzucą jakimś rarytasem. Nie mam nic przeciwko. <laughs> jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwanaście i dalej dwadzieścia dwa, szesnaście, trzy, osiemnaście, trzydzieści dwa. No nie, tutaj już odbierają. Dobra, no i ostatnia zadyszka, no i przechodzimy do wielkiej krzyżówki. Co tu w tym super bonus znajdziemy? Będzie ten dolarek? Sztabka złota też może być. Save plik. Niestety nie ma dolarków na razie. Monetek korona i arbuz oraz portfel. No, patrzcie, jak tutaj zdrapki rozegrały. <laughs> Dobrze, no to przed nami ta krzyżówka. Po dwie literki oczywiście jedziemy. Mamy M, W. No to zobaczmy. O, W już jest w bonusie. Teraz tutaj mamy atom. I co? I tyle? Tak skromnie. No, skromnie. No to tutaj trzeba szukać M W. Mamy M. Tutaj dalej idziemy po kolei. O, jest M. Tu mamy kolejne M i tu tak samo. Tu mamy jeszcze coś. No nie za bardzo. Dobrze, znajdzie się za chwilkę. Nie ma problemu. K A. K A. No to mamy Ares, Azot, tu mamy Aloes, Fronda, Skarga, Loara, Kos, tu mamy Krystiana, funkcję, o jak ładnie, fajnie. Dobry, tutaj to był ruch <laughs> ze strony Lotto, mam nadzieję, że wygrany się okaże. Ukrop, barka, fajnie. Dużo się trafia, także bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Margaryna, tu mamy Igę, Intryga, Abel, Szatan. O. Dobra, chyba wszystko, tak mi się wydaje.
E D. No, literka E też jest taka dosyć częstsza. Więc dobrze. Może, kurczę, zwrocik by jeszcze wleciał, nie? To by był plus. Skromny, ale plus. D, D, D. To i co? I wszystko. Dobra. Hel. Tu mamy drawno. No to jedziemy dalej, dalej. Mm, tu jest D, tu jest cukiernia. Gody. Tu mamy ser. Einstein. O, Abel. No. A jeszcze mamy Ren. No teraz jest na pewno dobrze. Myślę, że tak. Kolejne dwie. Z L. O, prawie mamy lej. No to tak, Z L. Mm, tu jest L, tu jest L. I azot. Tu było jeszcze L w aloesie. No. Dobrze, teraz tak, tu mamy L. Q kolejne. Cukiernia, tu nie ma nic. Tu mamy L, tu Z, L i dwie Zetki koło siebie. Dobrze, ostatnia u góry to B. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu mamy barkę, tu mamy lubczyk. O, tu mamy kolejne B. I mamy Abel pierwszy wyraz. I tyle. Schodzimy na dół. I mamy tak. F P. O, F P. F P. Patrzcie, prawie mamy wyraz, kurczę. Szok. Tu było Z jeszcze. F. Tu mamy F, tu mamy Cypr i tu mamy funkcję. Mhm. Teraz tak, futurysta, ukrop. Mhm. I tyle. H U. Mhm. O, tu jest już wszystko. Hel, mamy drugi wyraz, M U trzeci. Patrzcie, ja nie mogę. Jeszcze coś może z tego być. To by było dopiero.
H, U. No to szukamy dalszych literek. Tutaj już nic, tu nic, tu nic, tu był hymn. Dobra. Kolejne dwie. I, Y. Mm. Dobra, I, Y, I, Y, cukiernia. To było K, nie zdrapałem wcześniej. Iga, intryga, hymn. Dobra, no to to już jest wszystko. Kolejne dwie. C, C, T. No tutaj nic niestety. C, T, tu mamy tak, tak, tak. Tu brakuje, tu też brakuje. I tu też brakuje. Aktor, futurysta. Tu mamy tak, tak. O! Moi drodzy, czwarty wyraz. Naprawdę jest blisko. C, T, intryga. I tutaj jeszcze mamy T, T i T. Dobra, ostatnia decydująca literka to O. No, bonusy nie dla nas, niestety. A szkoda. Azot to jest pierwszy wyraz. Kos, noc. No i z tym jednym wyrazem zostajemy. Chyba że coś pominąłem po drodze. No właśnie, to mamy drugi. To może jeszcze się rozejrzę na dzielni. Okej, nic. No i tutaj o. Aktor, ukrop. No jakby te R wpadło, nie? To by tutaj chyba nawet i główna wygrana wleciała. No ale widzicie, jednak mimo wszystko się nie udało. Mamy raz, dwa, trzy, cztery wyraz kontrolne, tylko jeszcze sprawdzimy. Dla proformy, tak jest, mamy M G. No i moi drodzy, dzisiaj tylko jedna wygrana zdrapka. Całe szczęście, że to pięć dyszek, a nie tylko zwrot. Więc no powiedzmy jakoś honor i bilans uratowany. No więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, za jak zawsze fantastyczne komentarze i doping. To naprawdę pomaga. A my się widzimy na kolejnych odcinkach. Cześć!